Jeśli kiedykolwiek miałaś wrażenie, że baza pod makijaż robi rodzaj maski na naszej skórze, to dokładnie wiem, o czym mówisz. Dlatego dzisiaj chciałabym Ci pokazać bazę, którą od lat używam ja i wiele, wiele naprawdę zadowolonych kobiet. Jest to nawilżająca baza pod makijaż z wyciągiem z ikry jeżowca. Czyli tutaj mamy regenerację i odmłodzenie mm, inspirowane siłą natury, siłą oceanu. Mm. I najważniejsze, że ta lekka i uniwersalna baza nie zatyka porów, nie obciąża skóry, nie tworzy kolejnej sztucznej warstwy, dzięki czemu nasza skóra oddycha. Poza tym po użyciu praktycznie jej nie czujemy. Skóra jest wygładzona, ale to nadal jest nasza skóra. Baza nawilżająca z jeżowca dopasowuje się do koloru każdej cery. Wizualnie też pięknie maskuje wszelkie niedoskonałości typu zmarszczki, rozszerzone pory czy zaczerwienienia, nadając naszej skórze taki świeży, a zarazem jedwabisty wygląd. Po prostu atrakcyjny. Ponieważ ten kosmetyk oparty jest na składnikach naturalnych, to nie, nie jest tylko produkt pod makijaż, ale to jest też realne wsparcie dla naszej skóry, ponieważ wyciąg z jeżowca, tak jak już mówiłam, to regeneracja, a przede wszystkim odmłodzenie. Jeszcze jedna taka ważna informacja na koniec. Jeżeli założysz sobie konto tianDe na naszej stronie, to otrzymasz stały rabat trzydziestopięcioprocentowy na zakupy. Bez kodów, bez czekania na promocję. A jeżeli masz pytania odnośnie tego produktu, czy on jest odpowiedni dla Ciebie, to bardzo Cię proszę, napisz albo zadzwoń, chętnie odpowiem.